Cześć! Witam Was na kanale afriso. Misją naszego kanału, jak i całej firmy, jest wspieranie Was, specjalistów, w sprawnym wykonywaniu dobrych instalacji. Staramy się słuchać Waszych głosów i maksymalnie ułatwiać Wam Waszą pracę. Dlatego dziś premierowo pokażę Wam nowe rozwiązanie, dzięki któremu pozbędziecie się wszystkich typowych problemów na instalacji. Zaoszczędzicie czas, a przede wszystkim pieniądze. Zobaczcie, jest to bardzo popularny układ. Mamy kocioł na paliwo stałe, zawór czterodrogowy, podłączony pod siłownik, siłownik jest podłączony pod regulator oraz dodatkowo mamy zasobnik ciepłej wody użytkowej. Pewnie myślicie, że wszystko z tym schematem jest w porządku i mamy pełną kontrolę nad temperaturą powracającą do kotła. A co w momencie, kiedy zaczyna ładować pompa zbiornik ciepłej wody użytkowej? Cała zimna woda trafia wprost na wymiennik kotła, co przyspiesza korozję niskotemperaturową. Wasz drogi kocioł po kilku latach będzie nadawał się do wyrzucenia. To zdjęcie zostało przesłane przez jednego z naszych klientów. I pomimo zastosowania najlepszych zaworów, ten układ nie będzie działał prawidłowo, ponieważ mamy kompletny brak zrównoważenia hydraulicznego poszczególnych obiegów. Pompy będą wzajemnie wpływały na swoją pracę. Mamy tutaj do czynienia z tak zwaną walką pomp. Pamiętacie ten układ? Pojawił się w jednym z naszych filmów. Pytaliście się mnie, w jaki sposób będzie można dzięki temu schematowi ładować zasobnik ciepłej wody użytkowej, używając do tego kotła na paliwo stałe. Cierpliwie odpisywałem w komentarzach, że wkrótce zaprezentuję Wam takie rozwiązanie. I dziś dotrzymam danego słowa. Na pewno ciężko Wam w to uwierzyć, ale w tym kartonie znajduje się praktycznie osiemdziesiąt procent całej instalacji. Tutaj wystarczy podłączyć jedynie zasilanie i powrót ze źródła ciepła. I to niezależnie jakiego. Czy jest to kocioł na paliwo stałe, kocioł gazowy, kocioł olejowy. Tutaj natomiast mamy wyjścia na poszczególne obiegi. Ta wersja akurat jest na trzy obiegi grzewcze. Na przykład ciepła woda użytkowa, grzejniki, podłogówka. Zestaw mieszający PrimoBox A Z B może być wykorzystywany w każdej instalacji o mocy cieplnej nie przekraczających trzydziestu pięciu kilowatów. Co to oznacza? Że praktycznie może być zainstalowany na każdej instalacji domowej.
Teraz pokażę Wam na schemacie, co znajduje się w środku takiego zestawu. Schemat, który Wam wyświetliłem, jest jednym z dwunastu konfiguracji dostępnych w naszej ofercie. Jest to zestaw na trzy obiegi grzewcze. Ciepłą wodę użytkową, grzejniki oraz podłogówkę. Pierwszy obieg, grupa przewałowa, tylko z pompą obiegową oraz dwie grupy z podmieszaniem z obrotowym zaworem mieszającym oraz siłownikiem. Te siłowniki będą już fabrycznie zamontowane w tych zestawach. Mamy również termometry do kontroli temperatury wody zasilającej oraz powracającej z każdego obiegu, odpowietrznik automatyczny oraz skrzynkę do podłączenia elektrycznego pomp oraz zaworów mieszających. Zobaczmy teraz na krótkiej animacji, jak będzie przebiegała woda w takim zestawie. Gorąca woda wychodząca ze źródła ciepła jest kierowana w tym momencie na nasze sprzęgło rozdzielacz. Następnie kierowana jest na poszczególne obiegi. Na pierwszym obiegu temperatura medium grzewczego będzie taka sama, jaka temperatura źródła ciepła. Natomiast na obiegu grzejnikowym oraz podłogówki zostanie odpowiednio podmieszana oraz wyregulowana. Na pewno zastanawiacie się, dlaczego pokazuję Wam schemat, a nie pokazuję Wam tego na gotowym produkcie stojącym przede mną. Otworzę i sami się przekonacie. Całość została zaizolowana, aby zminimalizować straty ciepła przedostające się do otoczenia. Generalnie widzimy tylko to, co potrzebne nam jest do kontroli pracy całej instalacji. Termometry służą oczywiście do kontroli temperatury medium wychodzącego i powracającego z każdego obiegu. Wszystkie termometry mają wbudowane zawory kulowe, dodatkowo te zamontowane na powrocie posiadają wbudowane zawory zwrotne. Mamy oczywiście dostęp do pomp obiegowych. W górnej części możemy sprawdzić sobie stopień otwarcia zaworu mieszającego oraz odpowietrzyć cały układ. Po podłączeniu hydraulicznym całego zestawu musimy przystąpić do prac elektrycznych i podłączyć siłowniki oraz pompy obiegowe pod odpowiedni regulator. Wkrótce na naszym kanale pokażę Wam, jak to zrobić. Teraz pokażę Wam rozwiązanie trzech problemów z początku filmu. Dzięki zastosowaniu Primoboxa.
Pierwszy schemat był z zaworem czterodrogowym oraz kotłem stałopalnym. Wystarczy teraz dobrać Primoboxa wychodzącego na dwa obiegi grzewcze, jeden z zaworem mieszającym, drugi z grupą przewałową bez podmieszania. Dokupując pompę obiegową oraz zawór temperaturowy A T V, mamy pełną gwarancję zabezpieczenia temperatury powracającej do naszego kotła. Takie rozwiązanie gwarantuje nam, że kocioł wytrzyma przez wiele lat. Ten schemat jest klasycznym układem na trzy obiegi. Czyli to jest taki typowy układ domkowy, w którym mamy ciepłą wodę użytkową, grzejniki oraz podłogówkę. Wybierając dokładnie ten zestaw, który Wam pokazywałem, czyli z grupą przewałową oraz z dwoma wyjściami na podmieszaniu, możemy zastosować go do tego rozwiązania. Otrzymamy dzięki temu w pełni zrównoważoną hydraulicznie kotłownię, nie wspominając już o aspekcie estetycznym. Jeżeli wciąż zastanawiacie się, w jaki sposób ogrzewać wo- ciepłą wodę użytkową kotłem na paliwo stałe, wystarczy, że użyjecie tego samego zestawu z dwoma obiegami na podmieszaniu i jedną grupą przewałową i po prostu latem odetniecie przepływ na dwóch obiegach. Dzięki temu rozwiązaniu wasz kocioł będzie cały czas zabezpieczony przed niską temperaturą powrotu, a układ będzie działał bez zarzutów. Podsumujmy. Na pewno kompaktowe rozmiary zestawów mieszających PrimoBox są niewątpliwie atutem tego rozwiązania. Ich wysokość wynosi jedynie pięćdziesiąt centymetrów, szerokość czterdzieści pięć, a głębokość to szesnaście centymetrów. Więc mogą być nawet zamontowane podtynkowo. Jest to niezwykle istotne, ponieważ dzisiaj projektanci projektują, e, kotłownie o bardzo małych rozmiarach. Dzięki temu, że PrimoBox jest prefabrykowanym rozwiązaniem, czyli że został skręcony w fabryce, nie musicie tracić czasu na kompletację i skręcanie całego zestawu. Dodatkowo każdy zestaw został poddany próbie szczelności, co gwarantuje Wam szczelność wszystkich połączeń. Dzisiejszy klient jest klientem bardzo wymagającym i zwraca również uwagę na estetykę wykonania całej instalacji. Dzięki Primoboxowi zyskacie autorytet oraz profesjonalizm w oczach Waszych klientów. W kolejnym odcinku zabiorę Was do małej miejscowości, e, koło Żywca, gdzie pokażę, w jaki sposób prawidłowo zamontować PrimoBox w prawdziwej instalacji w domku jednorodzinnym. Aby nie ominąć tego odcinka, kliknij napis subskrybuj Zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz, jak Ci się podoba nasz nowy produkt. Oczywiście w opisie pod filmem możecie poczytać więcej na temat zestawów PrimoBox oraz wszystkich jego dwunastu wariantach. Dodatkowo możecie sobie ściągnąć schematy w pliku P D F z gotowymi instalacjami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć!